Siema mordy, z tej strony Ryba, wasz ulubiony freestyle fightero tuber. W tym odcineczku zabawimy się w typowanie walk na Fame M M A osiem. Na poprzednim typowaniu walk z Fame M M A siedem powiodło mi się. Trafiłem praktycznie wszystkie walki, które obstawiałem, no poza jedną bonusową, którą przedstawiłem dla tak zwanych chciwych. Ona nie weszła, chociaż też można powiedzieć o włos, bo było to wywołane decyzją sędziów o dyskwalifikacji. Także można powiedzieć, że skuteczność miałem wysoką. Tym razem także zabawię się w bookmachera. Mam nadzieję, że skuteczność będzie równie wysoka. E, a strategia będzie podobna. Przedstawię Wam niewiele typów e, walk, które moim zdaniem warto obstawić, bo kursy są dość wysokie, opłacalne. Nie znalazłem co prawda wielu takich perełek, wielu takich okazji, ale wychodzę z założenia, że wolę obstawić mniej wydarzeń za większą kwotę i mieć większą szansę na wygraną, niż składać takie kupony kombinacyjne złożone z wielu pewniaczków po niskich kursach, bo jak mnie nauczyło doświadczenie, zasada pewniaczków jest taka, że jakiś pewniaczek zawsze nie wchodzi i psuje nam kupon. Także dosyć tego gadania i jedziemy z typowaniem. Dobra, jedziemy po kolei, będę starał się wypowiedzieć parę słów o każdej walce, natomiast nie wszystkie będę obstawiał. Pierwszą waleczkę mamy Kasjusz z Eltostem. Wiadomo, że Kasjusz wygra tą walkę. Kurs niestety jest bardzo niski, nie zachęca. Kurs jeden trzydzieści trzy do obstawiania. Pokusiłbym się tutaj o obstawienie, że Kasjusz wygra przez K O poddanie. Kurs jest jeden pięćdziesiąt, już troszkę korzystniejszy, ale dalej nie satysfakcjonuje mnie w mojej strategii grania ten kurs, ponieważ jak znam Kasjusza, wiem, że istnieje takie prawdopodobieństwo i takie duże ryzyko, że po prostu w momencie, w którym Kasjusz wyczuje, że ma miażdżącą przewagę nad Najmanem, to po prostu odpali mu się Hollywood i zamiast wykończyć Marcina Najmana, będzie się starał go jak najbardziej upokorzyć i, i będzie się z nim bawił. Przechodzimy do kolejnego starcia. Kolejne starcie już z chęcią obstawię. W kolejnym starciu mamy Piotra Szeliego Szeligę kontra Piotra Bestię Piechowiaka. Jest to starcie dwóch potężnych, dwóch absolutnie silnych mężczyzn, których jeden tylko pokaże swoją dominację. Widzieliśmy, że na konferencji padło dużo cierpkich słów. O, obaj panowie nie darzą się sympatią, są na siebie wściekli. Ja myślę, że obronną ręką z tego starcia wyjdzie Piotr Szeli Szeliga. Z tego co obserwowałem e, walki Piotra, jak na kulturystę e, tak przypakowanego, o takiej muskulaturze ciała, potrafi bić z luzu, potrafi zadawać ciosy w taki sposób, że fajnie to wygląda. E, oglądałem jego walkę z Krystianem Pudzianowskim, widać, że ma niesamowitą psychikę do walki, że na pewno łatwo się nie podda i mam wrażenie, że jego ruchy są dużo bardziej skoordynowane, że jest po prostu dużo zręczniejszy od bestii Piechowiaka. Obaj panowie dysponują naprawdę przeogromną siłą, natomiast mam wrażenie, że siła to nie wszystko i że w tej walce wygra zręczność. Dlatego skorzystałbym tutaj z atrakcyjnego kursu na Shelly'ego, który wynosi aż jeden dziewięćdziesiąt. Shelly nie jest faworytem w tej walce, a ja lubię obstawiać właśnie niefaworytów, tak na przekór. W kolejnej waleczce, no walki kobiet niestety ciężko zawsze się przewiduje. Natomiast niesamowicie kusi mnie tutaj kurs na Dagmarę Szewczyk, który wynosi aż dwa siedemdziesiąt. Hmm, co przemawia na korzyść Zusie? Na korzyść Zusie na pewno przeważa mocna psychika, którą pokazała w walce z Martą Linkiewicz, oraz przeważa doświadczenie, ponieważ ma za sobą już wyjście do oktagonu i może to jej pomóc łatwiej obchodzić się ze stresem. Miałem też okazję porozmawiać z Dagmarą i dowiedzieć się, że prowadzi ona dość sportowy tryb życia. Przez wiele lat, o ile dobrze pamiętam, to nawet przez dwanaście lat biegała, więc jestem przekonany, że będzie fizycznie dobrze przygotowana do tego pojedynku, a tego akurat, a tego akurat zabrakło moim zdaniem u Zusie i widziałem, że w końcowych rundach z Martą Linkiewicz już kompletnie nie miała sił, led-, ledwo chodziła po tym oktagonie. E, I nie, nie do końca rozumiem tego, że Zusie jest aż tak murowaną faworytką, ponieważ pod względem umiejętności nie pokazała nie wiadomo czego, na pewno pokazała charakter, pokazała serce do walki, co stanowi w przypadku sztuk walki bardzo ważny czynnik, natomiast nie jedyny. E, I tak jak mówiłem, przez to, że lubię wypatrywać takie okazje, lubię wypatrywać wysokie kursy i stawiać na przysłowiowego czarnego konia, w mojej opinii, w moim odczuciu Dagmara Szewczyk ma bardzo dużą szansę w tej walce być tym oto czarnym koniem, dlatego korzystałbym tutaj z kursu dwa siedemdziesiąt i dorzucił do swojego kuponu zwycięstwo Dagmary Szewczyk, co daje mi łączny kurs już pięć trzynaście, więc przy dwóch walkach wygląda to całkiem sympatycznie. Co do starcia Piotr Pająk-Alan Kwieciński, wiadomo, że faworytem jest tutaj Piotrek, który najprawdopodobniej wygra, ale po raz kolejny kurs jeden trzydzieści siedem w mojej strategii grania pozostawia wiele do życzenia. I teraz tak, Michał Sobota-Sobolewski kontra Filip Filipek Marcinek. Tutaj, tutaj powiem tak, no wiadomo, że Filipek jest faworytem.
Wiadomo, że wygra najprawdopodobniej tą walkę, no ale znowu ten kurs jeden trzydzieści siedem w żaden sposób nie jest w stanie mnie zachęcić, słuchajcie, do dorzucenia do kuponu tego wydarzenia. Natomiast wynalazłem inną alternatywę, która wydaje się dość ciekawym rozwiązaniem, ponieważ całkiem wysoki kurs zaobserwowałem na następujące wydarzenie. Wygrana na punkty. Wiem, że Filipek sam o tym mówi w wywiadach, po pierwsze, po drugie walczyłem z Filipem i wiem, jaką ma mniej więcej moc ciosu. Sam Filip przyznał, że, że nie zdarza mu się nokautować przeciwników. Wydaje mi się, że Filip nie będzie w stanie znokautować Soboty, dla którego ta walka będzie bardzo ważna, bo w związku z, z różnymi oskarżeniami i różnymi nieprzyjemnymi informacjami, które rozeszły się wokół jego osoby, na pewno Sobota będzie musiał pokazać w tej walce charakter, będzie musiał pokazać jaja, nie będzie tutaj klepał w przysłowiową matę z byle powodu. Tak samo jak Filipek. Filip jest faworytem, więc wątpię, że znajdzie się w takich tarapatach, żeby tutaj musieć się poddawać. Natomiast ani jeden, ani z drugich, drugi z panów w mojej opinii łatwo tutaj nie ustąpi. Wydaje mi się, że kurs na wydarzenie, że ta walka nie zakończy się nokautem, jest bardzo kuszący, czyli wygrana na punkty po kursie jeden osiemdziesiąt dwa. W kolejnej waleczce znowu powtarza się sytuacja. Tyburski, który jest murowanym faworytem, prawdopodobnie wygra, ale kurs jeden trzydzieści pięć mnie nie interesuje. Amadeusz Ferrari Roślik znowu jest faworytem, znowu prawdopodobnie wygra, ale kurs na niego jest zbyt niski, żeby zaryzykować, że Amadeusz zdecyduje się rozwiązać tą walkę jakimiś nielegalnymi soccer kickami, stąpami, kopnięciami, uderzeniem z główki bądź innym tego rodzaju wyczynem, więc wstrzymałbym się od, od obstawienia tego. Maciej Szewcu versus Gamufol. Znowu kurs, kurs na Gamu nie kusi. Wręcz jeśli mam być szczery, rozważałem postawienie na Macieja Szewca-Szewczyka, jednak jak obserwuję na konferencjach, wypowiedziach oraz wywiadach, dużo bardziej pewny siebie jest Gamu i mam wrażenie, że no, stoi za tym solidny warsztat umiejętności i że nie jest to udawana pewność siebie, więc również wstrzymałem się od tej walki. Bardzo atrakcyjny kurs na hejtera, troszkę krzywdzący moim zdaniem, bo mimo że hejter w stójce, z tego co zauważyłem, nie jest najmocniejszy, no to potrafił poddać jakoś tam olejnika tą balaszką, więc być może jakąś klątwę zdołałby wyczarować w wyniku siedmioletniego trenowania judo. Natomiast tutaj faworytem jest Mortalcio, na którego kurs znowu jest zbyt niski. No i kolejny niestety niski kurs, Kacper Błoński, Marcin Dubiel, jeden trzydzieści pięć. Kusiło mnie również obstawić tutaj niespodziankę na Marcina Dubiela, ale ponieważ nie wiem nic praktycznie o obu zawodnikach, Opieram się, słuchajcie, na, na tych wydarzeniach, na temat których wydaje mi się, że wiem najwięcej. I podsumowując, są to następujące wydarzenia. Zwycięzcą walki zostanie Piotrek Szeliga, Dagmara Szewczyk wygra z Zusje, natomiast walka Filipka Marcinka z Sobotą rozstrzygnie się na punkty. Trzy wydarzenia, kurs przy trzy, tych trzech wydarzeniach myślę, że jest bardzo atrakcyjny. Jak widzicie, nigdzie nie obstawiam tutaj faworytów, nigdzie nie obstawiam zdarzeń, które wszyscy przewidują. E, więc jeśli uda mi się poprawnie wytypować, no to zysk będzie bardzo przyjemny. Przy przykładowym obstawieniu stu złotych zaledwie mamy do wygrania osiemset dwadzieścia jeden złotych i to tylko przez nieprzyjemny podatek, bo pamiętam czasy, kiedy nie było podatku, byłoby to wtedy dziewięćset trzydzieści cztery złote. Oczywiście nikogo do hazardu nie namawiam, broń Boże. W czysto teoretycznych rozważaniach na ten sposób wyglądają moje typy, które oparte są w dużej mierze na kursach, bo inni zauważyłem, że tak zero-jedynkowo typują, kto wygra, kto przegra. Natomiast ja staram się wypatrzeć atrakcyjne kursy i to wszystko jakoś dostosować do tych kursów. Także to byłoby na tyle w tym typowaniu. Życzę wszystkim grającym powodzonka, wszystkim niegrającym miłego oglądania. Oczywiście zapraszam Was do zasubskrybowania tego kanału Ryba Free. Na dniach wjeżdża mój sparring z Wojtkiem Golą. Będę o nim również jeszcze trąbił na moim Instagramie Ryba Free, na którego również Was zapraszam. Trzymajcie się, piona.